Witajcie, kochani. Czwartek, 18 września 2025. Jaka energia ze świata zwierząt na czwartek. <laughs> Cóż to? Mamy wiewióreczkę, ale odwróconą. Wiewiórka mówi: uwierz w siebie, to znaczy, że jakaś niewiara w siebie się tutaj wdziera, albo się zapracowujemy i staramy się udowodnić sobie, że to jest nasza wartość. Im więcej zrobimy, nie wystarczy, że jesteśmy. No kochani, idziemy do czytanki. Co ta wiewiórka, co ona chce nam powiedzieć? 62. 66 i 2. No, proszę Was, kochani, żebyście uważali, żeby się nie przeciążać w pracy. Czwartek jest takim dniem jowiszowym dla kariery, dla biznesu, dla pracy jak najbardziej, ale też wszystko ma swoje granice i musicie o siebie dbać i na siebie uważać. No to przemęczenie tutaj nas trochę dojeżdża. Moi kochani, wiewiórka, uwierz w siebie, ochronna. Nieprzewidywalność życia może zachwycić Twoją wiarą w siebie. Ojej, zachwycić, zachwiać, przepraszam. Nieprzewidywalność życia może zachwiać Twoją wiarą w siebie, obniżając Twoje zdolności radzenia sobie z wyzwaniami, jakie stają na Twojej drodze. Okej, nieprzewidywalne. Czy wariujesz na myśl o tym, że Twoje zasoby okażą się niewystarczające lub Ty okażesz się niewystarczająco dobry? Czyżbyś zapomniał, czyżbyś zapomniała o wszystkich swoich umiejętnościach, mądrości i zasobach? Wiara w siebie, moi kochani, bardzo ważna. Zaszłaś, zaszedłeś już tak daleko dzięki swojemu sprytowi i kreatywności, wykorzystując cały swój potencjał oraz wszystkie dary, jakie zesłał Ci duch, by pomóc Ci w trudnych chwilach. Czas popatrzeć za siebie i przypomnieć sobie, że Twoje potrzeby zawsze w końcu zostały zaspokajane w imię najwyższego dobra, nawet w najtrudniejszych okresach Twojego życia. Czy tak było?
Życie cię kocha i ma dla ciebie wiele skarbów, które ujawnią się, gdy będziesz ich najbardziej potrzebować. Zatem przestań się <laughs> martwić. O, jaka ulga, czyli musimy sobie też odpuścić właśnie to nadmiarowe napięcie, tą taką gonitwę, to takie potrzebę udowodnienia sobie, zasługiwania. Naprawdę, jakby bardziej cenne jest to, że jesteś, wystarczy, że jesteś. Nie zawsze, że robisz. Wiewiórka mówi, że jesteś gotowa, że jesteś gotowy na wszystko, co może cię spotkać. Więc uwierz w siebie i zaufaj, że duch ma cię w swojej pieczy. Moi kochani, cokolwiek by was nie spotkało jutro, to pamiętajcie, że poradzicie sobie z tą sytuacją. Na spokojnie, bez napięcia. Zobaczcie, jakie macie możliwości i wybierzcie rozwiązanie tej sytuacji. Nie wchodźcie w emocje, nie wchodźcie w napięcie, nie wchodźcie w stres. Nawet jeśli to przyjdzie, starajcie się rozładować to spokojnym oddechem. Dajcie sobie chwilę. Zorientujcie się w sytuacji, co można zrobić i spokojnie wybrniecie z tej sytuacji. Ważne, żeby zachować ten balans. Praca, odpoczynek. Działanie, odpoczynek, przerwa. Znowu działanie, znowu przerwa. I oddychajcie, kochani. Tutaj jest bardzo ważne, że to, co was zestresuje, może wam obniżyć poczucie wartości, może was trochę wybić z rytmu, zachwiać waszą równowagę, ale to nie znaczy, że za chwilę do tej równowagi nie wrócicie. Także na spokojnie zboczycie z jakiejś trasy, zboczycie z torów, spokojnie możecie wrócić z powrotem na tą trasę, na te tory. Okej. Ważne, żeby zrobić to spokojnie. Uważajcie na drogach i uważajcie w pędzie, uważajcie w pośpiechu. Bo wiewiórka biegnąc, biegnąc, biegnąc zbyt szybko może gubić orzeszki, a przecież tak długo je zbierała i tak na nie pracowała. Także bądźcie jak te radosne wiewiórki, żwawe, zwinne, radosne, ale i rozważnie. Jutro rozważnie, to znaczy dzisiaj, wtedy, gdy to oglądacie.
Wszystkiego dobrego, kochani, dbajcie o siebie. Jeszcze na dobranoc, na do widzenia. Karta spokoju dla Was. Gołąbek. Spokój, oddech, przestrzeń, czas, zero pośpiechu. Wszystko na spokojnie. Zawsze dotrzecie tam, gdzie macie dotrzeć we właściwym czasie. Bez spiny, bez stresu. Wszystkiego dobrego, kochani. Dbajcie o siebie i do jutra. Pa, pa.